Dla tych 10 widzów i prawdopodobnie dla was rozpoczął się właśnie rok szkolny!
A czy jest jakiś lepszy sposób na świętowanie tego niż zbudowanie szkoły w Minecrafcie? Znaczy co?
Będą mieli na to całą godzinę, a później wraz z wami wybierzemy najlepszą!
Nie wiem, czy jestem gotowy na powrót do szkoły, ale w Minecrafcie powinno pójść gładko. Lecimy z tym koksem!
No dobra, mam nadzieję, że wróciliście już ze szkoły i możemy iść razem do kolejnej!
Ale tym razem będziecie mogli wybrać do jakiej.
Kandydatów będzie cała dziesiątka, a zbudują ją moi losowi widzowie!
Macie godzinę, ziomeczki, zróbcie najlepszą szkołę, jaką tylko się da, lecimy!
Pozostało 60 minut do końca!
Czyli jedna godzina, to by się zgadzało. Pierwsza lekcja matematyki już za nami, dziękuję, pozdrawiam.
To teraz czas na lekcję architektury.
Dipyku, powiedz mi szczerze, dlaczego pierwszą rzeczą, którą postawiłeś podczas budowy szkoły, to są kraty? Nie, to nie jest dobry pomysł, stary! Nie no, jak oni mi tu więzienie zbudują, to ja wyjdę z siebie i stanę obok. Co to jest? Fajnie, fajnie, zaczynamy naprawdę wysoko. Kolejne kraty, no bo jakby to inaczej.
Na szczęście są też tacy, którzy naprawdę budują swoją szkołę marzeń.
Wenus, i mam nadzieję, że nie będę żałował tych słów. Niech to będzie dobre.
Na ten moment naszymi działkami rządzą dwie rzeczy.
Czyli po pierwsze cegły, możemy spotkać je obecnie w 1, 2, 3, 4 pracach.
Na drugim miejscu
o zgrozą mamy chyba kraty, o nie. <laughs> Będzie naprawdę źle pomocy. Pozdrawiam płatki, które je Blazejski. To jest totalnie życie, jakbym był płatkami, też chciałbym być pozdrowiony, gościu. Co ja robię ze swoim życiem? Na to pytanie nie poznam odpowiedzi, ale za to wiem, że
Hakari UWQ robi coś nie z tej ziemi. No i to będzie właśnie porządna szkoła. Tak powinno być od początku.
I to na każdej działce, to będzie normalnie pałacyk. Kto nie chciałby się uczyć w pałacyku? Zresztą podobne rzeczy praktykuje jej sąsiad Wenus.
I po pierwszych prawie 10 minutach mogę powiedzieć, że te dwie prace póki co zapowiadają się najlepiej.
Ale spokojnie, spokojnie, jeszcze 50 przed nami, wszystko może się zmienić. Niektórzy, jak na przykład Clevercat, są na etapie budowania fundamentów i podłogi, która mu 5 godzin zajmie, po powodzenia.
Nie no, po co ściany, po co dach, ważna jest podłoga.
Marchewka, żartujesz sobie, nie robisz tego, nie, nie, kolejne kraty, nie.
<laughs> Co z waszymi szkołami jest nie tak, że są otoczone kratami?
Czy tylko moja szkoła była normalna, że nie miała takich bonusów? A to jest chyba Biedronka. Panie, loga zapomniałeś.
Ale spoko, loko, już ci pomagam, żaden problem.
Tutaj powinna wystawać taka piękna biedroneczka. Jest i ona, jest pięknie. Co ty tu bierzesz, stary? Biedronka, a nie Buda!
Jaka niby buda dla biedronek? Biedronki nie mieszkają w budach!
Zaczynam mieć wrażenie, że dzisiejsi uczestnicy niekoniecznie lubią szkołę
i że ten temat akurat pierwszego dnia powrotu do niej to może nie był najlepszy wybór, ale lecimy, nie śpimy, kolejna Biedronka!
Ty, on albo ona to wzięła na serio, co to jest? Co to jest? Teraz to wygląda jak szpital pomocy, albo nie, dobra, będzie Biedronka. Piękna, wzruszyłem się. A więc jest szkoła Biedronka, jest szkoła więzienie razy jeden albo nawet dwa.
Ale powoli z ziemi wystają też poważniejsze twory.
Jestem ciekaw, czy ktokolwiek zbuduje salę gimnastyczną.
Robimy challenge, o którym oni nie będą mieli pojęcia. Kto pierwszy zbuduje salę gimnastyczną, wygrywa stado dorszów.
Ehem, ale oni jeszcze o niczym nie wiedzą. Niech to będzie słodka tajemnica pomiędzy mną a wami. O, póki ta magia się jeszcze dzieje, popodziwiajmy to dzieło.
Czy możemy przenieść prawdziwe lekcje do Minecrafta?
Jakby kurde bele, za dosłownie 40 minut będę miał w tym miejscu gotowe 10 szkół.
Znaczy, 8 szkół i 2 więzienia.
<laughs> Ale to i tak wystarczająca ilość, żeby przyjąć co najmniej, nie wiem, kilkaset uczniów, nie? Proszę bardzo, sala od angielskiego gotowa, sit down, please. Z tymi wagonami to bardziej to wygląda jak sala od śląskiego, ale o, właśnie, śląski! Nie no, tu rebranding jest potrzebny. Sala od śląskiego, a nie! Jeszcze kilka rekwizytów idealnie.
I możemy zaczynać, proszę państwa, co to jest?
Znaczy nie mam na myśli mojego nosa, tylko to coś! Podpowiedź po polsku to jest słonecznik, a jak po śląsku? Sonnenbluma, panie i panowie i wszyscy inni. Sonnenbluma! <laughs> Lecimy dalej, nie śpimy! Dawajcie, no co to jest? Czekam na wasze typy w komentarzach. 3, 2, 1. Foyer, cok. Tak, dokładnie. Oczywiste to jest przecież, nie? Bo foyer to foyer, nie? A cok to cok, jakby... Ja nie mam więcej pytań. Orbex, nie! Nie patrz na to! To jest tajemnica! Uciekamy stąd, spaliłem salon Śląskiego!
A na zegarze wybiło właśnie 30 minut!
Ale tylko na tym do góry, bo na tym wbiła... Co to jest? 12:45 i nie pamiętam ile... Nie, chwilę, która to jest godzina, która to jest minuta! Gdybym tylko potrafił czytać zegar, nie było tematu! O, piramida Cheopsa! Nie no, ale lekcji w piramidzie creeperów to ja jeszcze nie miałem. Dzień dobry, dzień dobry, panie elefancie, witam serdecznie, cieplutko. No jest klimacik, jest klimacik, trzeba przyznać. A naprzeciwko drzwi wyglądają jak Among Us. O, ała! <laughs> To już choroba, że ja to wszędzie widzę, ja tutaj też. Nie, nie! Spokojnie, żelazny to całkowicie normalne. Tak samo jak normalne jest, że przed niektórymi szkołami jest stado 40 kotów oswojonych. No dokładnie. Proponuję pozwiedzać kilka prac, które zaczęły w końcu powstawać. Sala numer 2, język polski, dzień dobry. Ty, czajcie, że każda ściana jest tablicą? Na bogato, panie! U mnie w szkole takiego budżetu nie było. Nie wiem, no moja szkoła to co najwyżej tak wyglądała. A jest to szkoła TVP. O! To by się zgadzało, taki jaki stan tej telewizji, taki stan tej szkoły. Ładnie zadbane, pozdrawiam, co to są za lagi? A, już rozumiem, co to są za lagi. No, a co to jest? Skąd tu się wzięły te wszystkie koty? <laughs> Nie no, nie wytrzymam, po prostu nie wytrzymam. Clever Cat, czy to jest szkoła dla kotów? Pewnie na przerwach tutaj krzyczą dzikie koty grają razem! Przepraszam, uruchomił się mój wewnętrzny fan High School Musical. Dzikie koty grają razem! Dzikie koty! No, nieważne.
Wow, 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 ale te dwie działki będą ogromne!
O, to jest w ogóle jakieś szaleństwo,
Co się dzieje?
Wenus, nie to żebym w ciebie nie wierzył, ale pozostało 20 minut do końca, to jest 1/3 czasu. Ale w sumie z drugiej strony 2/3 już są zbudowane, zostało tylko zbudować to tutaj, także jakby jestem dobrej myśli. O, i okazało się właśnie, że ta szkoła to nie jest Biedronka, tylko jest sponsorowana przez Biedronkę, dlatego wygląda jak Biedronka. Znaczy, Biedronka połączona z więzieniem. To jest idealne połączenie, zgadza się! Ja cię, gdzie tu są jakieś standardy bezpieczeństwa? Ja się tu nie zmieszczę, panie! Nie no, pani Basia to tu ładnie ma. Uczniowie chodzą w złocie, ona też w złocie, to jest jakaś bogata szkoła prywatna, panie! A ja biedny myślałem, że to jakieś więzienie. A nie, to tylko uczniowie pani Basi chodzą w złocie, cała reszta w skórzanych kurtkach. Wam to ogólnie to tak 15 minut zostało, więc chyba czas najwyższy zająć się środkiem. Tak, żeby na przykład nie wyglądał Jakby wybuchła wcześniej tam bomba?
O, ej, jest pierwsza sala gimnastyczna, gratulacje!
Kto to, Dipyk! Proszę się nimi należycie zająć. Dziękuję, do widzenia. Po jednej stronie dorsze, po drugiej stronie koty. Co dalej? Powiedzcie mi, co dalej? Jak to wszystkie poumierały, co? Dipyk, miałeś się nimi zająć!
Nie, to jest jedyne, co po nich pozostało, nie!
Oj, coś mi spadło. Już myślałem, że to poziom mojego szczęścia, ale nie, to tylko gumowa kaczka. Jak często spada wam z biurka gumowa kaczka? Bo mi, bardzo często, to dokładnie to chciałem powiedzieć, kaczko.
Zapraszam do szkolnego autobusu, za 9 minut wyjeżdżamy!
Już wam robię miejsce, spokojnie, spokojnie. Gwarantuję, że dla każdego subskrypcją i łapką w górę wystarczy.
I szykujemy się do odjazdu! Na trasie będziemy mieli 10 przystanków i wy będziecie musieli wybrać, który z nich był najlepszy. O, jak widzicie, konkurencja będzie naprawdę spora.
Co tam w naszej piramidzie, jak tam, jak tam, dzień doberek, co to jest? Kibelek, fajnie, o co to jest? Nie! Ła!
Już jakieś pułapki na mnie robią!
Klasa? Klasa dla psów?
Ja się serio w tym wszystkim gubię. Ale tu jakieś koks klasy szykują!
Co to jest? Nie, chwilę! Fast foody są zakazane w szkołach, tak nie może być! Zresztą co to było za kombo? Szkoło Biedronko McDonald's! <laughs>
Nie no i kolejna praca, która wygląda jak więzienie, nie wytrzymam!
Nie mogło być kolorowo, wesoło, nie wiem, jakoś przyjaźnie, słonecznie! Nie, bo po co lepiej zarośnięte pajęczyną więzienia, otoczone murami? Boję się was, naprawdę się was boję! Rozpoczynamy ostateczne odliczanie. Zostało 60 sekund, czyli zdecydowanie mniej niż kotów na tej działce. To czas na naprawienie przecieków w dachu, ostatnie bloki, ostatnie klasy! Tak, o tych przeciekach też mówię!
Bo za 10 sekund będzie już za późno! 5, 4, 3, 2, 1, koniec czasu, koniec budowania!
No to zobaczmy, co oni tutaj przygotowali! Co powiecie na lekcję w pałacu? Hakariuwu chce to umożliwić! Amerykańska szkoła? Ładna!
Wchodzimy i od razu na prawo boisko, na lewo więzienie!
A nie, dobra, to szatnia, uf.
Na pięterku zaczyna się stołówka oraz chyba klasy.
Nauka o dorszach to jest coś.
A dokładniej lekcja o liczeniu dorszów. Wzruszyłem się, chciałbym tutaj chodzić.
Piękna sprawa, piękna szkoła, lecimy dalej.
Wenus, Wenus i jeszcze raz Wenus.
Mamy tutaj budynek, który skończony jest tylko od zewnątrz, ale to nie jest żaden problem,
bo wygląda najbardziej epicko na świecie.
Zdecydowanie największa szkoła ze wszystkich i chyba najbardziej dopracowana od zewnątrz. Ale kto otrzyma tytuł najbardziej dopracowanej w środku, to jeszcze przed nami. Nie wiem, może Błażejski? Szkoła imienia Żelaznego Pierwszego! Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Tutaj byliśmy. Do góry nas jeszcze nie było, to mnie ciekawi. Sala numer 5, biologia. Czego się tutaj uczycie? Pokój zamknięty, nie niszczyć. Co ty tam trzymasz, nauczyciela od biologii? Co to jest? Naprawdę zaczynam szanować tego nauczyciela od biologii. Uczą się tu o żelazie. Czy to nie jest piękna szkoła? W remoncie, sala numer 6, tu wejdź na końcu. Aż się boję.
Aha, na lekcji angielskiego uczą się wybuchać?
Nie było tematu! To nie moja wina, przepraszam! Co powiecie na małą wycieczkę po więzieniu? Albo raczej chciałem powiedzieć szkole podstawowej imienia masła kakaowego. Nie, w ogóle to nie jest więzienie, gdzie? No skąd ten pomysł w ogóle, Dipy Q? Okej, bo może od zewnątrz wygląda jak więzienie, ale w środku jest naprawdę solidnie. Też się uczą dorszów? Po drugiej stronie mają... Co to jest? O, stołówka! Filety z Maryli Rodowicz! Tak, a ja pracuję na zmywaku! Szanuję, panie Żelazny, to jest ciężka praca! Panie Żelazny, jesteś koksem! Wiedziałem, że jestem wszechstronny, ale żeby aż tak, żeby mieć całą drużynę koszykówki, to... <laughs> Zobaczmy tę piramidkę. Co ty mnie tu mięsem zachęcasz, żeby wejść do środka? Ty no, powiem ci, że taka modna ta szkoła, taka zielona z trawą w środku. Ekologiczna, bo to dla psów. Serio, gościu stworzył szkołę dla psów, co? Po co psom niby izolatka? Albo jeszcze lepsze pytanie, po co psom wielki tunel do wnętrza ziemi, który prowadzi nie mam po... Ała! Nie! Krowa. <laughs> Połowa pracy już oficjalnie za nami. Co tu robią te koty? Lecimy dalej! Tam była szkoła dla psów, to czas zwiedzić szkołę kota. Koty to uczniowie i personel, to wiele tłumaczy, panie Jakubie. Dzień dobry, dzień dobry, powiem ci, że dach niczego sobie, tak na bogato. Chodzimy do środka, są pierwsi uczniowie, nauczyciele, tutaj widzę jakaś klasa, chyba jakieś przedszkole. Ładnie tu mają, ładnie. Teraz to nie wiem, czy wolałbym być kotem i uczyć się w szkole dla kotów, czy psem i uczyć się w szkole dla psów. Uczą się o kościotrupach w workach, wow! A w tej sali co? To tak samo! To musi być jakiś ultra ważny przedmiot dla kotów w takim razie. O, a tu się uczą karate, to by wiele tłumaczyło, jeśli chodzi o koty. Ale jeśli jakimś cudem nadal wam mało kotów, to żaden problem. Przesuwamy się do Clever Cata. Niby taki mądry ten kota nie widać. O, ta szkoła na przykład wygląda jak Lidl. <laughs> Mieliśmy Biedronkę, teraz mamy Lidla. Witam bardzo serdecznie. Co my tutaj mamy? Sala historyczna. W sensie miałeś na myśli, że wyposażenie tej sali to jest historia, tak? Bo jakby już nie istnieje, kokoty zjadły. Sala geograficzna jeszcze lepiej. O! Globus! No i jeszcze stołóweczka i piętro drugie, jakby tego było mało. To była właśnie praca Clever Cata. To teraz, Mandarynko z Discorda, powiedz mi, co skłoniło cię do zbudowania tego? Szkoły z TVP. Wspominałem już o tym, że faktycznie ta szkoła bardzo przypomina TVP, także to by się idealnie zgadzało. Jedno i drugie jest zarośniętą dziurą, która nie powinna istnieć. Znaczy co? Stołówka, dzień dobry! Fajna taka klimatyczna. Już się boję, co będzie wyżej. Dzień dobry. Składy żelaza? Pokój uczenia? W sensie do czego? Czemu tu wszędzie jest tak smutno? Nawet krzesła są z błota! Kolejny pokój uczenia, znowu krzesła z błota. Nie, ja nie mam więcej pytań, to nie jest szkoła dla mnie. Ja do widzenia, miło było. Ale więcej to ja tutaj nie wracam. Co oni tu robią w tych piwnicach? Piwnica piwnicami, ale tutaj dzieje się wszystko, wszędzie i naraz. Oto nasza legendarna Biedronko szkoła z akwarium z dorszami na dachu, w której uczy nie kto inny jak pani Basia. O i oczywiście, jak każda szkoła w tym odcinku, tym razem jest to szkoła dla świni. Czy wspominałem wam już, że się w tym wszystkim gubię? Lecimy do ostatniej pracy. Orbex Boss, proszę, żebyś miał jakieś dobre wytłumaczenie na to, że to wygląda jak więzienie. Oto plecak, typowy plecak szkolny każdego ucznia, który bierze 128 chlebów. Jeszcze więcej książek, ciekawe ile to waży. Sala od Śląskiego, jest, pięknie. Trochę wungla mi usunęliście, przykro, ale Okej. Naprzeciwko sala od Polaka, dzień doberek. Jest też sala od niemieckiego. W takim tempie to wydaje mi się, że mamy zwycięzcę, jeśli chodzi o ilość klas tego odcinka. Tu jest totalnie wszystko, nawet biuro dyrektora. I boisko, co jest? Ej, tego nie widziałem. Oto wszystko to i tak dopiero parter, bo jeszcze piętro drugie, gdzie mamy stołówkę. I pokój nauczycielski, a jakby to inaczej ze stołem na pół kilometra. Pierwszy raz mogę legalnie wejść do pokoju nauczycielskiego, jaram się. No dobra, więc w tym momencie koniecznie dajcie znać, która z tych wszystkich prac była według was najlepsza i powinna wygrać. Albo inaczej, w której z tych szkół chcielibyście się uczyć? Dajcie znać w komentarzu, powodzenia w szkole, a my widzimy się jutro w kolejnym odcinku. Siema! Wow, chyba że nie widzieliście jeszcze odcinka po prawej stronie. Ja wiem, że trzeba się już na jutro uczyć, ale tam znajdziesz najlepsze minecraftowe buildhacki w historii. Więc naprawdę szkoda byłoby to ominąć, więc wbijaj koniecznie i widzimy się po drugiej stronie. Siema!